Ok, teraz zapach Lanvin L'Homme, woda toaletowa sto mililitrów, zamówiony na Eglamour. Jak widzicie, jest zafoliowany. Problem jest taki, że zamówiłem również do recenzji zapach Calvina Kleina, ale okazał się cały uszkodzony. Korek pęknięty, wylało się bardzo dużo zapachu, więc recenzji tego zapachu na razie nie będę robił, póki nie wyjaśnię sprawę. Lanvin L'Homme, zapach stworzony przez Alberto Morillasa, master perfumera znanego. Jest to zapach z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Główne akordy to aromatyczny, świeży, korzenny, cytrusowy z dodatkiem lawendy. I teraz tak, co jest w składzie? Martwi mnie to, że on też słychać, że chyba jest pęknięty i teraz zastanawiam się, czy otwierać, ale jest, jest nagrywane i nie, nie będzie żadnej pauzy, więc będziecie w razie czego mieli dowód w postaci nagrania. Tylko oddalę troszeczkę kamerę. Dobra, jest, jest ok. Otworzę go. Nuty głowy lawenda, bergamotka, neroli, mandarynka. Nuty serca to mięta, szałwia, pieprz i kardamon. A nuty bazy to piżmo, drzewo sandałowe, wanilia i bursztyn. Ludzie chwalą sobie ten zapach. Mówią, że jest bardzo fajny. Nadaje się na każdą porę pogodową. I zaraz sprawdzimy, o co chodzi, że to tak grzechocze w środku. Ok. Więc jest pęknięty. Niestety. Będę musiał też zgłosić to na reklamację. Eee, to powinno być tak. I to powinno być tu. Ale nie jest. Więc to jest drobna wada, jeżeli ktoś o to dba. Na szczęście zapach się nie wylał, co nie zmienia faktu, że trochę słabo, że to jest pęknięte. Ale to jest dowód na to, że było uszkodzenie wewnętrzne w kartonie całym, bo to powinno być w tej pozycji. O, w tej. Tak jest w standardzie. Tak jest zrobione. I jak to się otwiera? Tu jest napisana instrukcja.
Może nie widać. O, jest. Trzeba po prostu przesunąć na bok i wyjąć korek. No nie byłem w stanie tego przesunąć na bok, bo to było pęknięte. To jest znikoma szkoda, ale dla mnie akurat nie, nie ma problemu. Może dla nich będzie. Zapach od razu psikał. Tak jakby był niby używany. Jest bardzo ładny. I teraz, teraz tak. No jest aromatyczny, świeży, korzenny. To jest rodzaj zapachów, które lubię. Zapachy aromatyczne. Troszeczkę przypomina na samym początku bardzo rozwodnionego Straight Eight. Nuty głowy już czytałem. Co można w nim wyczuć? Trochę bergamotki, trochę mandarynki, trochę lawendy, trochę mięty. Trochę każdego. Pewnie wszystkich sam, był, sam bym nie był w stanie wymienić. E, więc no ciężko tutaj samemu coś powiedzieć. Jest to zapach bardzo przyjemny i tak jak na zdjęciach pasuje do każdego rodzaju czynności, czy to biznesowych, czy, czy też życia codziennego. Fajny, bardzo fajny. Prawdopodobnie sobie go zostawię mimo pękniętego korka. Więc to by było właściwie na tyle. I w sumie jak będziecie mieli pytania, to pytajcie, ale warto go sobie kupić za niecałe sto złotych. Dzięki za uwagę.